Witam cię gorąco w T V P jeden. Słyszałem, że masz krzywy ryj i obciągasz salami. To prawda, lecz nie obciągam salami. To fikcja. Powiedz, bije cię żona? Tak, ostatnio dostałem taki wpierdol, że nie mogłem usiąść na mojej krzywej dupie. Stara musiała lecieć po wazelinę. Co ty na to? Co było następnego dnia? Jak się potem zachowałeś? Następnego dnia dostałem wpierdol schabowym. Zajebała mi klucze od samochodu i wypierdoliła w siną dal. Kiedy wróciła, czekałem już na nią z deską klozetową. Wypierdoliłem jej prosto w czoło, iż nic jej się nie stało. Zamknąłem sracz. Nasrała mi do ogródka. Wypierdoliłem ją z domu. Następnego wieczoru zrobiła mi wlot na chatę ze swoim starym. Chuj wie czego chciał, coś jęczał, bo jest niemową. Co zrobiłeś z nimi? To oczywiste. Tamtą pierdoloną niemowę zamknąłem w piwnicy. Rozebrałem go do naga i zrobiłem mu izbę wytrzeźwień. Żona mnie zaczęła przepraszać. Było tak pięknie. Kwiaty, miała duże donice. Nigdy kochającego ciała nie za mało, hehehe. Powiedz nam zjebie genetyczne. Planujesz dziecko z żoną? Oczywiście, że tak. Lecz obawiam się, żeby dziecko nie miało downa. Wtedy by miała przejebane. Dziecko by zabrała ze sobą i spierdoliła. Nie ma chuja we wsi. Powiedz, co byś wtedy zrobił? Poprosiłbyś o pomoc? H M. Opowiedz na mojej starej. Byłbym wtedy bezradny. Jej stara ponoć uprawia zapasy. Ma czarny pas w karate. Jest trochę chujowa, ponieważ ubiera się w H M. Stara mojej żony jest tak gruba, że waży się wagą towarową. Ja pierdolę, co ona musi wpierdalać. Dobra, lecę, pozdro. No spierdalaj.